Hello there.
Hello there na moim kanale Archiwum Kloc. A dziś taki trochę nietypowy odcinek, bo u mnie nietypowych odcinków w sumie jest bardzo dużo, ale ten jest dość nietypowy. Sobie pogadamy o moim filmie Hipernapęd, bo teraz wszystko, co będzie się działo na moim kanale, będzie wszystko prawie związane z filmem Hipernapęd. No, powiem tak, film, jeżeli ktoś nie wie, ile będzie trwał, to na początku miał trwać 20 minut, trochę niby krótko, potem może gdzieś tak koło 30 będzie miał. Gdzieś tak, koło 30 minut na pewno będzie. Ciekawe jest to, że Hipernapęd jakby już powstał, tylko że to jest film poklatkowy, który ma 5 minut. Tak, 5 minut. I niby wydłużenie tego do 20 minut będzie niby dziwne. No, w sumie by można mieć takie wrażenie, że tutaj 5 minut akcji, reszta jakieś przeciąganie, ale nie. Będzie 20 minut akcji szybkiej, szybkiej akcji. Bo nie chcę, żeby to był taki wolny, powolny film, tylko szybka akcja. Ła, ła, ła. No. To więc długość będzie około 30 minut. Jeszcze nie, pewnie dzisiaj zacznę nagrywać albo później, bo znowu statyw zgubiłem. I dlatego to będzie wideo podcast czy coś takiego, bo będziecie słyszeć tylko mój głos, a tam będzie się wyświetlały pewnie zwiastuny. Jak domniemam, co zrobię w przyszłości, tego nikt nie wie, nawet ja. Co tu jeszcze by powiedzieć? Jak było widać w drugim zwiastunie, w pierwszym chyba nie było cykady. A, nie, pewnie nie wiecie, kto to jest cykada. Cykada to jest jakby zły z Flasha. Jestem dopiero co obejrzałem piąty sezon, w sumie nie, tydzień temu go obejrzałem, piąty sezon Flasha na Netflixie, na którego czekałem półtora roku, ale to nikogo nie obchodzi. <clears throat> I w tym czasie sobie obejrzałem Arrowa i Legends of Tomorrow, ale to też nikogo nie obchodzi. I kurczę, o czym ja to mówiłem? No, kto to jest Cykada? No, Cykada mówiłem, że to jest Flasha, sezon 5. W komiksach był łysy i miał brodę, ale to nikogo nie obchodzi, znaczy teraz to nie obchodzi. I będzie w filmie, to w drugim zwiastunie to jest ten, co ma taką maskę, ma taki czarny kaptur, to raczej i taki sztylet trochę inny niż w serialu i w komiksach, ale jest to jakby, bo nie mam takiego elementu w Lego. A szkoda. Choć z komiksów by się dało. Co by tu jeszcze powiedzieć?
W drugim zwiastunie jest pokazany ten główny zły. Nie powiem, kto to jest. Czy cykada, czy ten drugi, co było widać. Nie powiem, kiedy go było widać. I w sumie <laughs> cykady nie miało być w filmie. Nie, no po prostu. Myślałem, że będzie fajnym dodatkiem do filmu. Teraz mam całą fabułę, musiałem zmienić, bo cykada się pojawił. W ogóle to miało być film jakby gostek tropi jednego, drugiego gostka, a trzeci gostek podąża za tym pierwszym. Szuka jakby. No, prosty film. No jakoś go trochę utrudniłem. Bo będzie pewnie było widać w pierwszym i drugim zwiastunie, chyba teraz <laughs> nawet w trzecim jest też widać, jak tam jest pełno szturmowców wokół niego. W sumie nie pełno, bo tam chyba z 8. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, no sześciu, siedmiu. Siedmiu szturmowców. No, siedmiu, bo jeszcze komandor, który go tam chwytałem, on wyciąga miecz i co się stanie dalej? Powiem jeszcze tak, że wszystkie sceny, które są w zwiastunie, nie muszą być w filmie. Mogą być trochę zmienione w filmie, albo może ich w ogóle nie być. Może być też tak nawet, że same nudne sceny będą, a same fajne nie. To będzie smutne dla tych, którzy chcą zobaczyć ten film. Nawet ja chcę zobaczyć ten film, bo jeszcze go nie ma. Co by tu jeszcze powiedzieć? Główny bohater. O, główny. Coś powiem o głównym bohaterze filmu. Główny bohater filmu. Właśnie nie mogę znaleźć dla niego, nie ma. Imienia. Nie ma. Nie ma. Nie ma imienia. I szukam imienia. I słyszeliście pewnie w drugim zwiastunie, szukałem, szukałem, powiedział tam Jacob tak dziwnie. Jacob. <laughs> Ile razy ja mówiłem to Jacob, żeby idealnie pasowało do tego zwiastunu, a tak to tak było. Jacob! W sumie Jacob to moje imię, tylko że po angielsku, i więc możecie się domyślić, jak mam na imię. Normalnie po polsku. No. Jakub. I się zacięło. Chwila ciszy. <laughs> No ja muszę cały czas gadać. Jestem nieco rozgadany dziś. W sumie nie jestem, ale tylko tak sobie myślę, pójdę sobie nagrać coś o moim filmie. Jakiś film o moim filmie i będzie film. I będą wyświetlenia. <laughs> Nie no, wyświetleń nie będzie za dużo. No ale jak na mój kanał to będzie.
Będzie też tam jego kolega. Kolegą będzie ten pilot, ten w pomarańczowym stroju. Nie ten z Octan. Octan Guy, to nie, nie, nie. Widzieliście chyba jeszcze mocno. Nie, ja go jeszcze nie pokazałem. Ma wyjść dopiero chyba jutro. Albo pojutrze. Albo w piątek, jak to zwykle. Ja chyba wpuszczam w poniedziałek i piątek gdzieś tak. Ale nie chcę ustalać terminu, bo to potem będą się wszyscy czepiać, czemu nie dotrzymuję terminów, jak na przykład zapomnę. Będzie też tam jego kolega. Będzie się nazywał Koleżka. Nie miał takiego wąsa, jak... Nie jak Hitler, ale takiego innego. No będzie się nazywał Koleżka. A główny bohater pewnie Jacob. Więc Jacob i Koleżka i Octan Guy to są te trzy postacie, które się widzi na tym jakby lotnisku, czy coś takiego. I to też będzie pokazane, to lotnisko ze zwiastuna. Trochę się rozgaduję w te 7 minut, ale co tam jeszcze powiem. Hipernapęd. Nie widzieliście za bardzo, jak statek leci na przykład w hipernapędzie w zwiastunie, ale powiem, że będzie go tak dużo, że w sumie było w tej 5-minutowej wersji 4 minuty to było, jak wszyscy skaczą w hipernapęd, a reszta to fabuła wokół tego, ale tego 5-minutowego jakoś nie pokażę, bo nie mam jak, bo był nagrywany na czym innym, znaczy na jakiejś innej aplikacji, że się nie da udostępnić mnie. <laughs> Mogę tylko na tej aplikacji oglądać. No. Nie mogę się zalogować, żeby to udostępniać, ale nieważne. Hipernapęd. W sumie nazwa przyszła sama do mnie, bo tam tak jakby pomysł na film przyszedł sam z siebie. Chciałem zrobić jakąś dłuższą animację poklatkową i jakoś wymyśliłem coś ciekawego. Myślałem, kurczę, to będzie montaż cud. A w sumie moje filmy na początku nie miały montażu. W sumie, no, jeden miał na początku, ale to potem <laughs> wyedytowałem, bo tam wybiegałem z pokoju na tym, jak zrobić grę. <laughs> Wybiegłem z pokoju. Aj, kurwa. Jak to pokazałem swojej siostrze, to ha, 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 ale był śmiech. Nawet ja się śmiałem. Ogólnie moje filmy są takie trochę dziwne. Nieprawdaż? Teraz się trochę dziwnie czuję, bo jakby mówię do telefonu, ale wy to jakby słyszycie, że ja mówię niby do was, a ja się trochę dziwnie czuję, bo jakbym mówił do siebie. To jest akurat trochę takie dziwne uczucie. W sumie nawet lepiej by było, jakbym <laughs> na żywo, ale nie umiem jeszcze tam na żywo coś tam. Ale na żywo to bym miał stres.
Stres. Stres. W sumie zawsze mam przed odcinkiem stres. No teraz coraz mniejszy mam. Właśnie. Co tu <laughs> jeszcze o moim filmie powiedzieć, bo za dużo o nim chyba teraz nie gadam, a 10 minut gadam o czym innym. Będzie się słyszeć, jak mówi <laughs> mój głos, tylko na szczęście, bo to, co ja tutaj teraz sobie robię, sobie siedzę na łóżku, opieram się o misia. Dobra, to kogo to interesuje? Nawet mnie to nie interesuje, dobrze. Bo się za bardzo znowu rozgaduję. O, królisia mam miękkiego, jaki miękki. Oje, o, miękki. Nie zobaczycie go, ale może go zobaczycie potem. Taki miękki króliś. Znaczy, nie że wy tylko, znaczy nie, że go zabiłem, tylko jest to maskotka. Nie wypchałem go, tylko kupiłem maskotkę, no. Co wy. <laughs> Co by tu jeszcze powiedzieć o filmie? A. Jeżeli byście chcieli coś zapytać dotyczące mojego filmu, oczywiście to jest bezspoilerowe, ale ten film jest oczywiście bezspoilerowy, ale powiem <laughs> nawet, że główny bohater nie ma najważniejszej roli w całym filmie. To jest jakby taki, nie wiem czy spoiler, czy coś takiego, ale <laughs> główny bohater ma tak jakby <laughs> małą rolę w tym wszystkim. Drugi główny bohater też nie. Drugoplanowi bohaterzy mają <laughs> większy wpływ na fabułę niż pierwszoplanowi. Jeżeli byście chcieli, oczywiście, jak zacząłem coś zapytać dotyczące mojego filmu, odpowiem na te pytania, jeżeli możecie, to tam na dole w komentarzach. Pewnie się teraz wyświetli jakaś strzałeczka czy coś tam. I to by było na wszystko. 11 minut gadaniny. Jak patrzę na licznik, znaczy nie na licznik, no jak się tam czas wyświetla, to co by tu powiedzieć? <gasps> O nie! O matko! Ej, ja powiedziałem hello there na początku? Jeżeli nie powiedziałem hello there, co to by było? Kanał by się zapadł. A nie, jestem przygotowany na to. Nagram jeszcze jedno hello there, potem puszczę to, potem tamto. Nie, <laughs> już się pogubiłem. Dobra, bye. Okazało się, że jednak powiedziałem hello there. W sumie do zrobienia filmu takiego przekonała mnie albo zachęciła, natchnęła mnie jedna scena z epizodu 9, w sumie na początku tam, nie jak Kylo Ren sobie tam moonwalk robił, <laughs> moonwalk robił, tam, dobra, tam zabijał tych ludków, ufoludków, tylko jak tam Poe i Finn i Chewbacca tam tak w sumie, no tak sobie po prostu skakali w nadprzestrzeni. To jakby było takie natchnienie do filmu. No.
General Kenobi!